Dwudziestu dwóch studentów Politechniki Łódzkiej otrzymało szansę na rozwój osobisty pod okiem mentorów. W ramach programu Siła Wspólnoty przez trzy miesiące będą mogli skorzystać z wiedzy, doświadczeń i umiejętności swoich opiekunów. Zweryfikują plany zawodowe i dostępne możliwości.
Ale to też jest relacja obustronna. Mamy nadzieję, że studenci też będą pokazywali swoje nowe spojrzenie, nowe doświadczenie mentorom, naszym absolwentom.
W gronie mentorów znaleźli się specjaliści z różnych dziedzin – lotnictwa, branży spożywczej czy zarządzania zasobami ludzkimi. Zarówno mentorzy, jak i studenci nie mogli się doczekać rozpoczęcia współpracy.
Już jest bardzo ciekawie i myślę, że to będzie wspaniała przestrzeń dla nas do wymiany perspektyw. Jestem mentorem, ale mam poczucie, że bardzo dużo będę w stanie nauczyć się od mojej mentee.
W dniu inauguracji programu przyznano też wyróżnienia wybitnym absolwentom Politechniki Łódzkiej. Statuetkę odebrał między innymi lekkoatleta Adam Kszczot, a w imieniu prezydent Łodzi Hanny Zdanowskiej wiceprezydent Adam Pustelnik.
O, świetny czas. Bardzo dobrze wybrane studia. Wszyscy mówią, że sportowcy studiują na W F-ach, a to nie jest prawda. Jest bardzo otwarta uczelnia dla sportowców, którzy są ambitni, chcą jednocześnie prowadzić dwutorowo karierę studencką, ale też karierę zawodową i absolutnie z ręką na sercu każdemu mogę polecić. Oczywiście trzeba mieć w sobie trochę krzty i samozaparcia do tego, żeby przygotowywać się do zajęć i być w tym trybie jednak indywidualnego nauczania, odrabiać zajęcia, ale to naprawdę jest ogromna, ogromna przychylność i dużo praktycznych rzeczy, które zostało ze mną po zakończeniu studiów, to trzeba przyznać.
Jest wielka wartość w tym dla miasta, które obecnie reprezentuję, żeby Politechnika Łódzka dobrze sobie radziła i dobrze zagospodarowywała talenty, które nie tylko są w jej murach obecnie, ale też z tych murów wyszły. I program mentoringowy Siła Wspólnoty jest nawiązaniem do najlepszych europejskich i światowych wzorców zagospodarowywania e, ogromnego kapitału, jaki każda uczelnia tworzy, czyli absolwentów i absolwentek, którzy osiągają później sukces w kraju, w Europie, na świecie, gdziekolwiek. Bo e, jak sobie spojrzymy, jakich absolwentów i jakie absolwentki ma Polibuda, no naprawdę jest w czym wybierać. Tam są prezesi, prezeski, prominentni politycy, polityczki. Jakby wziąć tych wszystkich ludzi, zgromadzić w jednym miejscu, wykorzystać ich wiedzę, potencjał, kontakty, no to myślę, że możemy dotrzeć nawet do prezydenta U S A.
To pierwsza edycja programu mentoringowego Politechniki Łódzkiej. Nowa forma współpracy z absolwentami może przynieść wiele korzyści.
Ja myślę, że większą więź i pokazanie, jak jesteśmy silni, ci, którzy już skończyli to studia, osiągnęli sukcesy w swoim życiu, z których jesteśmy bardzo dumni, ale ci, którzy stoją u progu tej kariery, którzy szukają, czasami już znajdując, w jakim polu będą działać, ale szukają tych wskazówek, jak zrobić to najlepiej, jak działać, aby osiągnąć sukces.
Finał programu Siła Wspólnoty zaplanowano na dwunastego czerwca.